Cześć, tu Kamil Ciosmak. Miło mi Was gościć w kolejnym odcinku INSTISE z influencerem na Ty. Moim gościem jest dzisiaj Iza,
Siema.
influencer, ale też zajmujesz się aktorstwem, z tego co mi wiadomo. Jestem mega ciekaw, jak to wyglądały w ogóle Twoje początki, kiedy zdecydowałaś się zająć właśnie tworzeniem w sieci, bo widziałem Twój profil, jest na maksa barwny, jest tam mega dużo różnych treści. Jak to się w ogóle zaczęło?
To nie było zaplanowane, wiesz, bo dużo osób po prostu chce być influencerem, a ja tak naprawdę po prostu, no, robiłam z siebie debila w internecie.
Mhm.
Miałam wtedy 15 lat i po prostu wtedy TikTok to było Musical.ly. To było bardzo dawno temu, tak?
Mhm. To były w ogóle jakieś takie początki TikToka w Polsce, prawda?
Zamierzchłe czasy. No tak, to w ogóle zanim właśnie, bo najpierw było Musical.ly, potem TikTok odkupił tą aplikację razem z nazwą i TikTok, jako już ta nowa wersja tej aplikacji, zaczął być mega popularny, ale na Musical.ly ogólnie bardzo mało osób nagrywało i takich popularnych osób w Polsce było może, nie wiem, z 15.
Okej.
No, może troszeczkę więcej, nie wiem do końca, ale to było tak, że ja na Musical.ly nagrywałam sobie chwilę tak dla siebie i potem mój brat Filip, on zaczął wstawiać tam takie komedii, czyli po prostu śmieszne filmiki mówione, a wtedy jeszcze nikt tego nie robił.
Mhm.
Wtedy się tylko nagrywało do muzyczek, jak tam się ktoś majta telefonem sobie, więc po prostu ja też to zaczęłam robić, bo mi się po prostu to serio podobało, w sensie.
Jakiś taki nowy format, prawda?
Nie, no, dla mnie to był fun. Ja ogólnie zawsze lubiłam nagrywać jakieś takie śmieszne filmiki ze znajomymi, na przykład trudne sprawy jakieś nagrywałyśmy z dziewczynami i potem sobie montowałyśmy w iMovie, więc dla mnie to było po prostu fajne, śmieszne. I nagle to zaczęło zdobywać popularność, potem zaczęłam też śpiewać tam i jakoś tak poszło, nie wiem, w sumie to było naprawdę nieplanowane.
Mhm. Właśnie, bo też już wypuściłaś kilka swoich piosenek, z tego co się orientuję, prawda?
No, trzy wypuściłam, jak miałam może, nie wiem, z 15 lat.
Wow!
No, ale one mi się już teraz nie podobają, wolę o nich nie wspominać. No i teraz w październiku wypuściłam kolejną, którą już zaliczam do moich piosenek, bo mi się podoba faktycznie i planuję wypuszczać dalej, bo w ogóle planuję iść w stronę muzyki bardzo, bo ja śpiewam od dziecka i to jest taka moja największa pasja.
Okej, czyli śpiewanie to jest główna pasja, ale tak, z tego co pamiętam właśnie raz, że właśnie tworzysz w mediach społecznościowych, to jeszcze wplotłaś w to aktorstwo. I jak to się ma do tego, co robisz?
Ja robię wiele rzeczy, <laughs> zacznijmy od tego, tak.
To już zdążyłem zauważyć.
Ja nie jestem taka, że się zajmuję jedną rzeczą, ja maluję obrazy, przerabiam ubrania, wszystko. Ale jeśli chodzi o aktorstwo, to po prostu jestem na studiach aktorskich i pomysł na to był taki, że Nie chciałam iść na studia muzyczne, nie chciałam iść na studia muzyczne, bo raz, że nie gram za bardzo na żadnym instrumencie, a dwa, że jakoś nie widziałam siebie na studiach muzycznych, bo dla mnie muzyka to jest taka genialna forma wyrażania siebie i nie chciałam, żeby mnie tam zamknęli w takiej klatce, żebym myślała bardzo tak.
Mhm. Takimi schematami, w ten sposób.
Tak, właśnie, żebym myślała właśnie tak jak większość ludzi. Więc wybrałam aktorstwo, ponieważ to się łączy też z muzyką. Ja zawsze jak śpiewałam, jak byłam młodsza, to zawsze jakoś potrafiłam w to wpleść aktorstwo. Plus uważam, że mogłabym się w tym dobrze odnaleźć, więc w momencie, kiedy znalazłam filmówkę, bo ja nie jestem na teatralnych, tylko na filmówce w Warszawie, a ja jestem z Warszawy, nie chciałam się za bardzo przeprowadzać, to było dla mnie idealne, więc no, tak.
Mhm. Okej, idealne rozwiązanie, po prostu i wygodne, i faktycznie możesz łączyć to, co lubisz, z jakimś rozwojem. No to jest mega fajne. A jestem w takim wypadku mega ciekaw, jak to właśnie te studia filmowe łączysz w ogóle z tworzeniem w sieci, bo jestem przekonany o tym, że to tworzenie jednak zabiera mega czasu, chociażby czy te nawet makijaże, które tworzysz.
Muszę cię chyba zadziwić, nie zabiera dużo czasu.
Naprawdę?
Dla mnie w ogóle social media, ja bardzo lubię tworzyć w social mediach, to jest dla mnie też jakaś tam forma mojej pasji, ale nie powiedziałabym, że to jest coś na pełen etat. Naprawdę, no może niektórzy tak faktycznie mają, bo powiedzmy robią jakieś daily na YouTube'a czy coś i to jest czasochłonne, ale ja takich rzeczy nie robię i dla mnie jak nagrywam TikToka czy wstawiam zdjęcie na Instagrama, to są często takie rzeczy, które robię przy okazji, na przykład przy okazji malowania się nagrywam TikToka, a sesje zdjęciowe, które na przykład robię na Instagrama, robię, ponieważ też lubię pozować do zdjęć i to wszystko się tak łączy, że dla mnie, no ja nie traktuję social mediów jako coś takiego, co mi pochłania życie.
Mhm.
To jest takie przy okazji wszystko.
Okej, czyli to jest taki bardziej dodatek do tego, czym faktycznie się też zajmujesz, czyli właśnie tutaj i muzyka, i poniekąd właśnie to aktorstwo.
Tak, w sensie ja lubię, jak moje życie jest różnorodne <laughs> i po prostu nie skupiam się na jednej rzeczy, a bycie influencerką, że tak powiem, nie jest ciężką pracą, więc no nie mogę powiedzieć, żeby mi to zabierało jakieś bardzo dużo czasu, no bo po prostu bym skłamała.
Mhm. Okej, jasne, rozumiem, ale w takim wypadku jestem ciekaw, bo właśnie mówisz, że jesteś tą influencerką, ale w którym momencie właśnie doszło do tego, że zauważyłaś, że twoje filmy zaczynają nabierać coraz większe, mają coraz większą ilość wyświetleń, coraz większe zasięgi?
No właśnie jak miałam wtedy te 15 lat, bo to wszystko tak wystartowało od razu. To nie było tak, że...
Naprawdę tak w jednym momencie?
Tak, to nie było tak, że ja nagrywałam, nie wiem, 5 lat i dopiero później to wszystko tak nagle się stało, ponieważ po prostu zaczęłam robić nowy content, ale ja wtedy w ogóle nie odczuwałam czegoś takiego, że jestem influencerką. W ogóle się tak nawet o sobie tak nie myślałam, ponieważ wtedy jeszcze to były takie moje początki i dopiero w momencie, kiedy na żywo zaczęłam zauważać te zmiany, typu, że ludzie mi robią zdjęcia z ukrycia, podchodzą po zdjęcie, że mnie zaczepiają na ulicy.
Zdjęcie z ukrycia, naprawdę?
No to na co dzień się <laughs> dzieje, ale dopiero jak zaczęłam zauważać te rzeczy, to wtedy tak do mnie doszło, że o kurde, może ja już faktycznie zdobywam jakąś tam popularność w sieci.
<laughs> Wow. Mhm.
Bo to bardziej właśnie życie realne mnie to o tym uświadomiło, a nie tam lajki w internecie.
Okej, rozumiem. Czyli tak powiedzmy będę strzelał, że to minęło powiedzmy pół roku i nagle znalazłaś się w sytuacji, w której jesteś w restauracji i widzisz, że ktoś wyciąga telefon i robi ci zdjęcie?
Myślę, że nawet mniej niż pół roku, wiesz?
Naprawdę?
No, myślę, że tak, bo zwłaszcza, że wiesz, wtedy jak Musical.ly było mniejszą platformą, bo w tym momencie jak masz na TikToku 10 tysięcy lajków, no to to jest, że tak powiem, no mało, a wtedy na Musical.ly to było dużo.
Kurczę, coś niesamowitego. Mhm. Mhm.
Więc w momencie, kiedy to była taka mała platforma, to ta rozpoznawalność była strasznie taka mocna, że po prostu każdy, kto miał jakiekolwiek tam większe zasięgi niż większość osób, to już na ulicy normalnie był rozpoznawalny.
Mhm. Super, w ogóle coś niesamowitego, że tak właśnie szybko, tak jak mówisz, dlatego że miałem okazję już przeprowadzić kilka rozmów, gdzie właśnie twórcy mówili o tym, że tworzyli rok, tworzyli dwa, czasem 5 lat i wciąż nie było to efektów, oni po prostu realizowali swoją pasję. Ale widzę, że ty poniekąd też, to właśnie ten tworzenie tego kontentu to jest trochę taka twoja pasja.
Tak, ja to bardzo lubię. Ja w ogóle nigdy nie nagrywam czegoś na siłę. Po prostu, nie wiem, sprawia mi to przyjemność. Ja nawet czasami <laughs> mogę się przyznać, że wchodzę na swoje konto i patrzę, o Jezu, jaki fajny ten TikTok i sobie przeglądam, albo jakie fajne zdjęcia wstawiłam, no, a tutaj jakie fajne.
<laughs> Okej, czyli po prostu lubisz to, co robisz.
<laughs> Tak. No, gdybym nie lubiła, to bym tego nie robiła, bo popularność, że tak powiem, fame, tak, można zdobyć na różne sposoby.
Mhm.
Mogłabym się, nie wiem, wybić na kontrowersji i walczyć Fame MMA, albo mogłabym po prostu właśnie być aktorką, różne rzeczy. Więc no, gdybym tego nie lubiła, to na pewno bym się za to nie zabrała. To jest oczywiste dla mnie.
Mhm. Jak najbardziej, to rozumiem samo przez się, ale słuchaj, wygląda to w ten sposób, że okej, szybko złapałaś pewne zasięgi, idzie to za tym też, że na pewno szybko też doceniły to powiedzmy jakieś firmy, prawda? Wyglądało to w ten sposób, że zaczęły przychodzić ci jakieś maile odnośnie tego, że okej, chcielibyśmy współpracować?
Tak, w sensie może nie tak od razu, ale no myślę, że tak pierwszą współpracę może miałam po pół roku, może troszeczkę więcej, a jak już te zasięgi miałam takie bardziej stałe.
Mhm.
Ale wtedy miałam mało tych współprac, no bo dopiero się tak rozwijałam, a też mało marek wtedy w ogóle działało na Musical.ly, bardziej Instagram, jakiś Snapchat. No i miałam współpracę, ale to było takie sporadyczne, to było raz na jakiś czas. Maili było dużo, ale takich realizowanych było mniej. <laughs>
Okej, <laughs> bo to też jest często właśnie przypadłość, że tych zapytań jest masę, ty powiedzmy odpowiesz ze swojej strony i jest po prostu głucha cisza, prawda?
Tak.
Ale w takim wypadku powiedz, gdzie czujesz się lepiej tak ze swoją drogą? Bardziej właśnie na TikToku, czy może na Instagramie, jeśli chodzi o tworzenie? Czy to po prostu jedno łączy się z drugim nieprzerwanie?
Jedno łączy się z drugim. Myślę, w sensie na TikToku na pewno dużo bardziej jestem aktywna, no bo tam potrafię wstawiać nawet po dwa filmy dziennie, jak mi się chce, a na Instagrama mniej. Ale nie wiem, ja lubię i to, i to, zwłaszcza że lubię na Instagramie to, że jest Instastory i że po prostu jak Chcę coś nagrać w tym momencie, to po prostu wyciągam telefon i to mówię do kamery i nie muszę jakby dbać o to, żeby ten filmik był jakiś ciekawy, żeby był ładny, tylko to jest tylko Instastory, które i tak zniknie za 24 godziny. Ja to bardzo lubię, ale no nie wiem, no nie mam takiej ulubionej chyba platformy.
Mhm. Mhm, jasne, no ale to w takim wypadku, tak jak mówisz, że w zależności po prostu od i nastroju, i od wygody można korzystać z jednego i drugiego i te dwa światy bardzo fajnie się łączą. Ale jestem też ciekaw właśnie, jak powiedzmy, tak jak wspomniałaś na początku, że zdarzyły się sytuacje, że ktoś ci robi zdjęcie i tak dalej, a jak reagujesz, kiedy powiedzmy ktoś do ciebie podejdzie i poprosi właśnie, że fajnie byłoby razem zrobić zdjęcie i tak dalej?
W sensie ja to bardzo lubię.
Mhm.
Ja nie wiem, co jest ze mną nie tak, <laughs> bo ja często jakby, jak to ująć? Rozmawiałam z innymi influencerami i wiem, że większość na przykład ma sytuacje, w których nie lubi, jak ktoś podchodzi o zdjęcie. Najczęstsze to jest na przykład jak jedzą, że nie lubią podczas jedzenia.
Mhm.
Albo właśnie jak są w jakiejś takiej prywatnej swojej przestrzeni. Ja nie wiem, co jest nie tak ze mną, bo ja uwielbiam, jak ktoś do mnie podchodzi po zdjęcie i ja po prostu to kocham i nieważne gdzie, czy jem, czy wychodzę z toalety, wszędzie jakby lubię to strasznie. Jeśli chodzi o zdjęcia z ukrycia, to jest trochę inny temat, bo to mnie trochę krępuje, a ja nigdy nic nie powiem, bo ja tak się wstydzę po prostu do kogoś powiedzieć, ej, nie rób mi zdjęć z ukrycia.
Nie dziwię się, no.
No ale ja widzę takie rzeczy, ludzie myślą, że nie widzę, ja mam oczy dookoła głowy, ja widzę.
<laughs> Okej, nic się nie ukryje.
Sherlock Holmes. <laughs> Tak, i no zdjęcia z ukrycia, nie to, że tego nie lubię, to jest mi bardziej obojętne, ale zależy też gdzie i zależy w jaki sposób, bo jak ktoś tak ostentacyjnie jeszcze to robi, to dla mnie to jest trochę słabe. No ale jeśli ktoś tak po prostu podchodzi, Jezus, to ja uwielbiam. Zwłaszcza, że jeszcze dużo osób się często stresuje, bo myślą, że na przykład im odmówię albo że pomylą się i że to nie jestem ja, też tak się zdarzało, że Jezu, nie byłam pewna, czy to ty. Ale ja zawsze zachęcam, żeby podchodzili, bo ja na przykład wiem, że dużo osób potem jak nie podejdzie, to żałuje, że straciło okazję.
Mhm. No to słuchaj, jak ten wywiad się pojawi w sieci, to na pewno będziesz miała masę, masę osób, które będą chciały z tobą porozmawiać i chociażby zrobić zdjęcie. Ale super, to fajnie, że masz takie otwarte podejście, dlatego że wydaje mi się, że to jest w pewnym stopniu też docenienie po prostu przez twoich odbiorców, ciebie jako postaci, tego co robisz, prawda?
Gdyby nie moi odbiorcy, nie siedziałabym tutaj teraz, taka jest prawda.
Mhm.
I mimo, że jestem na razie tylko influencerką, ale wiążę swoją przyszłość bardzo mocno z muzyką i to jest coś, co bardzo bym chciała robić w życiu. Więc wiem, że jeśli by mi się udało kiedyś z muzyką, to też jest dzięki moim odbiorcom teraz, ponieważ już mam jakiś start.
Mhm.
I ja bardzo jakby doceniam ludzi, którzy oglądają mnie, którzy lubią moją twórczość, którzy się udzielają. No nie wiem, to jest, nie znam tych ludzi, ale jakby bardzo się cieszę, że są w pewien sposób w moim życiu.
Mhm. Jak najbardziej. No myślę, że to jest właśnie super sprawa, że właśnie ci odbiorcy cię doceniają i też masz bardzo fajne podejście odnośnie ich. Ale jestem też ciekaw właśnie teraz troszeczkę z innej strony, tak bardziej biznesowej, bo tak jak mówisz, bardzo szybko zebrałaś wokół siebie znaczną społeczność.
Mhm.
I jestem ciekaw, w którym momencie i dlaczego też zdecydowałaś się właśnie na management po prostu.
<laughs>
Ten fajny management zaznaczmy i pozdrawiamy.
Wiesz co? Kurczę, czemu ja się zdecydowałam? Ej, sama w sumie nie wiem.
Tak wyszło.
No tak wyszło, nie wiem, bo teraz bardzo się cieszę, że tam jestem, bo no lubię tam być i lubię tych ludzi i tam jest fajna atmosfera, ale ja nie wiem, bo ja zawsze miałam takie uczucie, że ja chcę działać na własną rękę.
Mhm.
Ja nigdy nie chciałam być w żadnej agencji, w żadnym właśnie managemencie i miałam propozycję, ale nigdy jakby nie dołączałam. I nie wiem czemu w sumie, po prostu chciałam być takim, nie wiem, wolnym ptakiem, ale po czasie to ja dołączyłam niedawno i mi się to nagle zmieniło, tak z dnia na dzień, że ja nagle postanowiłam, że potrzebuję jakiegoś takiego trochę wsparcia może, nie to, że terapeuty, <laughs> ale takiego wsparcia mojego właśnie internetowego, żeby ktoś jakby był w to tak mocno włączony jak ja.
Mhm.
Nie wiem w sumie, jak to do końca ująć, ale nagle miałam takie uczucie, że chcę być w jakimś managemencie i znalazłam ten fajny management z polecenia. No i się cieszę.
Mhm.
<laughs>
Super, jak najbardziej, bo wydaje mi się, że to też jest odciążanie się po prostu, chociażby odnośnie właśnie tych, jak wcześniej wspomnieliśmy, zapytań ofertowych, prawda, i biznesowych.
Tak, to na pewno. To jest ogromne odciążenie, zwłaszcza że ja jestem dość pracowita, lubię robić duże rzeczy, ale nie znoszę odpisywać na maile po prostu.
Mhm.
<laughs> Nienawidzę tego.
To myślę, że takich osób jest naprawdę dużo, które też nie przepadają za tymi mailami, a na pewno było ich faktycznie masę w pewnym momencie, prawda?
Tak, ja po prostu, no, <laughs> ja się cieszę, że nie muszę tego robić, bo to jest dla mnie jedna z czynności, których naprawdę nie znoszę, ale też, bo management, wiesz, to nie jest tylko, wiesz, odpisywanie na maile i dawanie mi współprac, no nie?
Mhm.
To w sensie zależy jaki, no bo byłam tylko w jednym, ale wiesz, to też ludzie tworzą to wszystko, wiesz, atmosfera, to też o to chodzi, że ja na przykład w momencie, kiedy miałabym jakiś problem, pytanie albo potrzebowałabym, no nie wiem, nawet się kogoś zapytać o coś związanego z social mediami, to ja wiem, że mogę zadzwonić i jakby otrzymam właśnie jakieś wsparcie od drugiej osoby, która ze mną w tym siedzi, że to nie jest takie stricte wszystko biznesowe, że tylko no, taka współpraca z tą firmą, tyle hajsu, no wiesz, o co chodzi.
No, oczywiście. Jak najbardziej, pewnie, pewnie. Wiesz, pytam o to dlatego, że my też stworzyliśmy też naszą aplikację właśnie INSTISE, dlatego że zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że twórcy tacy jak ty, nie wszyscy mogą sobie też pozwolić właśnie na management, niektórzy nie mogą się w ogóle zdecydować, a jest masa osób, które chcą dopiero być tymi twórcami i mają po prostu początek, mają problem z początkiem, z tym, żeby faktycznie złapać jakieś pierwsze współpracę i zacząć po prostu już działać bardziej biznesowo. Dlatego też po prostu staraliśmy się jak najbardziej ułatwić dla jednej i drugiej strony po prostu nawiązywanie takich kontaktów. Jestem ciekaw w ogóle, co ty o tym myślisz, co myślisz o tym pomyśle?
Ja myślę, że to jest, nie, ja myślę, że to jest bardzo spoko, w sensie na pewno łatwiejsze i I no nie wiem, fajne jest to, że po prostu ktoś może wejść w aplikację i jakby wiedzieć, co go tam czeka, że po prostu będzie miał te oferty i nawet jeśli powiedzmy przez jakiś czas nie będzie mógł sobie znaleźć, to że zawsze jakby jest coś w zapasie, bo powiedzmy taki mały influencer, który dopiero zaczyna, może nie dostawać żadnych zapytań na maila, ale w momencie, kiedy powiedzmy zainstalowałby sobie tą aplikację i z niej korzystał, to wie, że niektóre firmy mogą szukać takich ludzi, tylko niekoniecznie znaleźli ich, no bo wiadomo, to też nie jest takie proste znajdować twórców, co mają powiedzmy tam po 20-30 tysięcy na Instagramie, więc no myślę, że to jest no fajne takie miejsce, żeby się obie strony spotkały.
Mhm.
Ja uważam, że to jest bardzo spoko pomysł, naprawdę.
Super, cieszę się, że tak myślisz. Z naszej strony też dołożyliśmy po prostu wszelkich starań, żeby działało to wszystko jak najlepiej. Ale super, wróćmy do ciebie po prostu, bo mówisz w takim wypadku, że i mega doceniasz kontakty ze swoimi odbiorcami, cieszysz się, że masz właśnie management, że możesz się teraz odpowiednio rozwijać. I jestem ciekaw odnośnie tego rozwoju. Jakie masz plany na ten rok?
Na ten rok?
Tak, tak.
<laughs>
Możesz coś zdradzić?
W sensie tak, moje plany na pewno brzmią tak, żeby nadal rozwijać swoje zasięgi w internecie, to jest oczywiste.
Mhm.
Moje plany brzmią tak, żebym zdała kolejny semestr na uczelni i moje plany...
To trzymam kciuki w takim wypadku już.
<laughs> Nie, dziękuję.
<laughs>
I moje plany brzmią tak, że chcę jak najbardziej iść w stronę muzyki, bo przez bardzo wiele lat się bałam i uznałam, że w końcu czas przestać.
Mhm.
A no nie chcę potem, jak będę miała 30 lat, żałować, że nie podążałam za moimi marzeniami, no nie?
Oczywiście, to jest myślę mega dobre podejście, żeby faktycznie nie bać się podejmować może i odrobinę ryzyka, ale też faktycznie się po prostu próbować swoich sił. To jest mega, mega fajne. A w takim wypadku, co byś poradziła osobom, które chciałyby być takimi twórcami jak ty teraz? Które są dopiero na początku tej drogi?
O kurczę, co bym poradziła?
Wiem, że ciężkie pytanie. Mhm.
O kurde, ciężko. No, na pewno bym poradziła, żeby się nie załamywali, że tak powiem, upadkami na TikToku, bo TikTok jest aplikacją, która ma dość dziwny algorytm, którego jeszcze chyba nikt nie rozpracował. I często jest tak, że ktoś nagle się pnie w górę, ludzie zaczynają go zauważać, zaczyna zdobywać zasięgi, a potem nagle coś spada i się zniechęca, w sensie, że filmy nie mają tylu odsłon i tak dalej. Nie zniechęcać się, bo TikTok jest dziwny. <laughs> A druga rzecz, no, nie przejmować się hejtem, bo wiele, wiele osób na pewno chciało kiedyś coś działać w internecie, ale się poddali przez hejt. To mija po czasie, to mija i potem ludzie, w sensie no wiadomo, no jeśli się wybitnie robi coś głupiego, no to nie minie, ale chodzi mi o to, że jakby ten hejt zawsze i tak będzie, ale on się po czasie uspokaja i już ludzi tak nie bulwersuje twoja osoba, ponieważ nie zaczynasz, bo ludzie najbardziej się denerwują, jak zaczynasz, bo tobie coś wychodzi.
Mhm.
To jest trochę tak zawsze, no.
Jest chyba takie zjawisko, prawda? A jeśli mogę cię spytać, czy ty na przykład miałaś takie do czynienia odnośnie właśnie jakiegoś takiego hejtu? Bo zdarzyło mi się słyszeć o tym, że chociażby na TikToku, jeśli mamy większą ilość wyświetleń, to często się zdarza, że w tych komentarzach no nie jest przyjemnie po prostu.
No, do tej pory się spotykam z hejtem na temat wszystkiego. Boże, ludzie się to mogą do wszystkiego przyczepić, naprawdę.
Mhm.
Ale teraz mnie to już nie obchodzi w ogóle, ale kiedyś no, ja się przejmowałam bardzo hejtem, bo miałam takie filmiki, powiedzmy, gdzie one miały duże wyświetlenia i praktycznie cała sekcja komentarzy to był hejt. I to nie był taki hejt typu jesteś brzydka. Naprawdę ludzie potrafili mnie pojechać ostro, ale teraz nauczyłam się, że tacy są ludzie. Ale też ten hejt, mam wrażenie, z czegoś wynikał. W sensie nie mogę powiedzieć, że ludzie po prostu się na mnie uwzięli i mnie hejtowali, bo mam wrażenie, że gdybym nie znała siebie i bym zobaczyła siebie w wieku tych 15-16 lat nagrywającą takie głupoty do internetu, to myślę, że może ja bym nie zhejtowała, bo ja nigdy nie hejtowałam w internecie, ale w mojej głowie myślę, że też by się jakiś nieprzyjemny komentarz pojawił, więc ten hejt często jest czymś spowodowany, to prawda, ale teraz mam wrażenie, że już jest taki bez powodu, ale no on jest teraz mały.
Mhm. Mhm. To rozumiem.
Kiedyś to był większy.
Czyli wydaje mi się, że po prostu trzeba jakby mieć pewien dystans do siebie, a przynajmniej postarać się go zbudować, prawda? I do tego, co się pojawia chociażby w takich komentarzach.
Trzeba. Tak, ale też czasami, w sensie to jest może głupie, co ja mówię, ale czasami można faktycznie z tego hejtu coś wywnioskować, bo ja mam wrażenie, że wiele się przez hejterów mimo wszystko też nauczyłam. I to nie chodzi mi o to teraz, żeby się zmieniać dla ludzi, no bo wiadomo, nie, należy zawsze być sobą, ale były niektóre rzeczy, których nie zauważałam i przez hejt mogłam w sobie dostrzec, które faktycznie nie były do końca okej.
Mhm.
To było oczywiście kiedyś, ale hejterzy też są, mam wrażenie, po coś w naszym życiu i też mogą nas czegoś nauczyć.
Mhm. Czyli tutaj w ogóle też warto byłoby chyba, wydaje mi się, rozróżnić, że też taki bezpodstawny hejt, a też konstruktywną krytykę, prawda?
Tak.
Bo to są dwa zupełnie inne tematy.
Nie no, to konstruktywna krytyka to w ogóle to nigdy nie miałam czegoś takiego, żeby się tym przejąć.
Mhm.
I myślę, że każda osoba, która ma dystans do siebie i potrafi ją przyjąć, wziąć na klatę taką krytykę, nie będzie miała z tym problemu, bo konstruktywna krytyka jest w pewnym sensie taką formą pomocy ze strony drugiego człowieka. W sensie, że jeśli ktoś chce nam coś doradzić i zrobi to w kulturalny sposób, to czemu nie? No ale tacy hejterzy, co hejtują bez powodu, są najgorsi.
No to cóż, życzymy po prostu naszym odbiorcom, żeby nie trafiali na takie osoby, a przynajmniej jak najmniej.
No.
W porządku, słuchaj, to mniej więcej wiem, jak to wygląda z tej strony, a jestem ciekaw jeszcze jednej rzeczy. Czy gdybyś, powiedzmy właśnie, załóżmy, że zajęłabyś się teraz tylko i wyłącznie muzyką, powiedzmy, nawet pójdźmy dalej, że otworzyłabyś własne studio nagraniowe, a może własną wytwórnię, czy zdecydowałabyś się skorzystać z influencer marketingu, żeby bardziej wypromować, powiedzmy, jakiś swój projekt?
Nie, chyba nie.
Czemu?
Kurczę, w sensie nie, wiesz co, to nie jest tak, że nie zależy, wiesz, zależy, bo
Mhm.
Jakby moc internetu, moc w ogóle TikToka też jest teraz tak wielka, że wiadomo, że nawet bardzo znani raperzy używają mocy, powiedzmy właśnie TikToka, żeby rozpromować swój kawałek, więc to zależy w jakiej formie. Na pewno no nie myślę o otwieraniu własnej wytwórni muzycznej czy studia, ale na pewno gdybym jakby wydała piosenkę, bym użyła swojej mocy, może nawet po znajomości mocy innych twórców, ale no raczej bym nie płaciła twórcom, którym nie znam, za powiedzmy używanie mojej piosenki, bo no nie wiem, dziwne to by było.
Mhm.
W sensie, no kurczę, mówię ci, to wszystko zależy, to zależy w jaki sposób, bo w momencie, kiedy na przykład byś się zwrócił ze współpracą do stricte TikToka jako aplikacji, to mogłoby <clears throat> fajnie wypalić i wtedy faktycznie ludzie z tego TikToka mogliby przejść na YouTube'a do piosenki, bla, bla, bla.
Mhm. Mhm.
Ale nie z twórcami, mam wrażenie, nie z twórcami, bardziej z aplikacją.
Mhm. Okej, rozumiem. To ciekawe, w takim wypadku też fajnie znać to podejście odnośnie tej strony. Iza, w takim wypadku wiem już, jak wyglądały mniej więcej twoje początki, jak wyglądał twój rozwój, czemu zdecydowałaś się też na współpracę z menadżerami, jakie masz dalsze plany, chociażby odnośnie muzyki. Powiedz w takim wypadku, czego mógłbym ci jeszcze życzyć?
Mi?
Tak.
O Jezus, możesz mi życzyć wydania 5 piosenek w tym roku, albo nawet więcej.
Tylko 5? No właśnie, to już teraz się rozumiemy w takim wypadku.
Minimalnie 5.
Iza, ja Ci w takim wypadku życzę, żebyś dalej jak najbardziej nie przejmowała się hejtem, żebyś jak najbardziej wydała jak najwięcej kawałków, bo wydaje mi się, że w tym kierunku chcesz jak najbardziej się rozwijać i masz ku temu predyspozycję. Także ja jak najbardziej Ci tego życzę. Dziękuję Ci też jednocześnie za naszą rozmowę. Mam nadzieję, że Ci się podobało.
Dzięki. <laughs> Tak, bardzo mi się podobało. Bardzo przyjemnie. Przyjemna przejażdżka.
Super. W takim wypadku dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Siema.